Nie.
Ona przyjdzie, to już będzie po tym.
Tak, tak.
Mój kask zapomniał, mój tatuś, wiesz?
Wszystko to samo?
Ale Kasia, w gardło, w gardło.
Zaraz tam podjadę.
Bo oni tam będą wyjeżdżać.
Jedziemy, jedziemy.
Mam was.
I poszłyśmy na pieszo jeszcze taką.
No ja w tym roku
O,
W pokoju.
A jaki ładny korek.
O, ktoś dostanie plecak. Będę w telewizji.
Skierować.
Gdzieś z panią na spacer, to idziesz lewo, nie?
Uwaga, uwaga.
Takie małe zadanie, zrobić to zanim będzie przerwa, bo nie
Coraz gorsze warunki.
Na rower, na rower!
Uwaga, dzik! No dobra, słuchajcie, panowie, nie ma ustawy, można działać.
Jesteśmy na Pabianickim Ekologicznym Rajdzie Rowerowym zorganizowanym przez Zakład Wodociągów i Kanalizacji. Powiedzmy, jaka frekwencja?
Na trasę wyjechało 150 osób. Tak jak planowaliśmy, wyjechało 150 osób. Pierwszeństwo mieli oczywiście ci, którzy byli zapisani przez internet i to co zostało, te miejsca, to ludzie, którzy przyjechali tutaj i mogli się zapisać. Także 150 osób.
Rajdowicze są w różnym wieku, prawda?
Tak, tak. Tutaj bardzo dużo mamy rodzin. Rodziców z dziećmi, z dziadkami. Jest ich naprawdę dosyć dużo, także od najmniejszych do najstarszych pełna frekwencja.
Jak wygląda trasa rajdu?
Trasa ma około 16 km, zaczyna się tutaj na ujęciu Zagajnikowa, później Hermanów, Terenin, te okolice, trochę asfaltem, trochę przez las i wracają. Tutaj meta jest też w tym samym miejscu.
No właśnie, powiedzmy, jakie jeszcze atrakcje czekają na rajdowiczów tutaj?
Na każdego czeka ciepły posiłek regeneracyjny, a tuż po nim konkurs ekologiczny z atrakcyjnymi nagrodami.
Powiedzmy coś więcej na temat tego konkursu.
Konkurs będzie dotyczył stricte ekologii wody, zwiku i tych tutaj takich jak najbardziej kluczowych tematów. Polega on na rozwiązaniu quizu i pierwsze 20 osób otrzymuje nagrody główne, reszta uczestników konkursu otrzyma nagrody pocieszenia.
Dzisiejszy rajd zakończył realizowany przez Zakład Wodociągów i Kanalizacji projekt.
Dokładnie tak. Przez cały rok z delikatnym poślizgiem, bo tutaj pandemia nam troszkę pokrzyżowała plany. Udało się zakończyć w dniu dzisiejszym projekt. To jest bardzo ważne, bo stawiamy cały czas na ekologię i z tą ekologią cały czas będziemy starali się powalczyć w Pabianicach, bo składamy już kolejny projekt. Natomiast udało się zrealizować sporo wspaniałych zadań, zresztą dzieciaki nie tylko, bo młodzież ponadgimnazjalna i seniorzy, każdy miał dedykowane zadania dla siebie i tak po kolei zaczęliśmy od rajdu i rajdem kończymy. Rajd wiosenny w ramach obchodów Światowego Dnia Wody. Tutaj w Pabianicach wystartowała grupa miłośników nie tylko rajdów, ale również ekologii. Następnie były spektakle dla dzieci. Tutaj z kolei przedszkola i pierwsze klasy podstawowe, to dla nich zawsze te spektakle się odbywają. To spektakle interaktywne, wzięło w nich udział naprawdę mnóstwo dzieciaków i to jest ważne, bo każdy wychodził z informacjami ekologii. Odbywały się również warsztaty dla szkół i szkół ponadpodstawowych, zakończone konkursem. Wtedy wręczyliśmy też ekologiczne gadżety. Staramy się te działania podejmować nie tylko, żeby zwiększyć świadomość ekologiczną, ale żeby uświadomić też, jak ważna jest ekologia w życiu naszym codziennym. To nie tylko teoria, ale również praktyka. Nie odbył się tylko z uwagi na pandemię bieg ten dla najmłodszych dzieci, Extreme Challenge. To miał być taki bieg z przeszkodami, miała być zabawa, to miało się odbywać wszystko podczas obchodów Dnia Dziecka. No nie udało nam się tego zrealizować, mam nadzieję, że powtórzymy to przy kolejnych projektach. Natomiast dzisiejszy dzień wieńczy całą naszą ponadroczną pracę w ramach projektu.
Przypomnijmy na koniec nazwę projektu i jego koszt.
Pabianice o wodę dbają, bo środowisko kochają, to jest wartość projektu ponad 78 tysięcy złotych.
Do końca jedziemy! Śmiało, śmiało! Śmiało, do końca, do końca! Do końca, do końca jedziemy! Nie siadamy, jedziemy dalej, dalej, byle nie w bramie! Jedziemy do końca! Nie stajemy w bramie!
Jest jedzą!
Tak, ale już masz puchar? No jest, chodź! Przestawimy, bo się strażnicy nie zmieści.
Daj mi hełm. Chyba że się planuje spotkać.
Przejdźcie tam.
Jeszcze komentarze.
Robert by nam przyniósł drugi termos.
Robert! Bo tu nie ma. Trzymaj, idź tam do roweru, tam jest ławeczka, tam sobie kochanie. Idź.
Widzę, że rajd rodzinny dzisiaj.
Tak, prawie. Brakuje taty, ale jesteśmy bardzo rowerową rodziną, także dzisiaj potraktowaliśmy jako taką rozgrzewkę.
Jak się jechało? Jak trasa?
Super.
A widoki?
Fajne były.
Doskonałe, jak to w lesie.
A kilometry? Nie za długo, nie za krótko?
Za krótko. Niecałe 15.
Dla nas to naprawdę rozgrzewka, tak po 40-50 jeździmy.
To kolejny rajd organizowany przez Zakład Wodociągów i Kanalizacji. Byliście po raz pierwszy?
Tak, byliśmy po raz pierwszy.
I w jaki sposób się dowiedzieliście?
Z ogłoszenia w szkole. Chłopcy się zainteresowali. Tak, dokładnie. Ten syn. I tak się zapisaliśmy.
I będą kolejne wypady również.
Myślę, że tak.
Drodzy Państwo, jak rajd? Udany?
Bardzo udany. Pogoda dopisała. O, córka.
O, super było.
Tak,
Pierwszy raz rowerzystka i pierwszoklasistka przy okazji.
tak. Tak. Tu jeszcze syn tam 3 latka, ale to na siodełku na razie. Może za rok się uda, jak będą organizowali.
Już jeździ na dwóch kółkach.
Tak, ale w takim tłoku baliśmy się, żeby tam kolizja żadna nie nastąpiła, ale rajd oczywiście jak najbardziej udany. No, widoki świetne z uwagi na pogodę.
Właśnie trasa, nie za krótka, nie za długa.
Tak, to super. Myślę, że w sam raz. Z uwagi na dzieciaki to na pewno, bo już córka narzekała, że trochę duży się. <laughs> Ale bardzo, bardzo fajnie.
A skąd decyzja, żeby wziąć udział w takim rajdzie po raz pierwszy?
To tu do żony, bo ona to zapisała.
Kuzynka była w zeszłym roku i polecała, więc jak córka tylko odważyła się, zdecydowaliśmy się, że pojedziemy i udało się.
Mama pierwszy.
Miło
I było super.
Dobrze.
spędzony czas. A teraz posiłek regeneracyjny.
Tak.
No oczywiście.
Dokładnie.
Smakuje?
Pycha. Syn powiedział, że najlepsza zupa.
No oczywiście.
<laughs>
To trzeba wziąć przepis.
Koniecznie.
Chyba tak.
Jednorazowe pranie w pralce zużywa wody średnio ile? 60, 70, 80?
Dla mnie pół tysiąca.
95,5.
To już jest pusto.
Czekaj, tata, spokojnie.
Arek, daj mu rozwiązać.
Aha.
Ty.
No.